Taki zimny prysznic, ale bardziej nie na głowę Igi, w której myślę, że jej akurat nie brakuje pokory i takiej trzeźwej sytuacji, tylko taki bardziej zimny prysznic na rozgrzane głowy kibiców, ekspertów, w tym moje.
Witamy serdecznie w najnowszym Super Tenis Online. Znowu się z Państwem widzimy, dlatego że mamy aż trzy powody. Iga Świątek, Kamil Majchrzak i Magdalena Fręch. Uśmiech Michała Chojeckiego świadczy o jednym. Wszystkie te nazwiska zobaczymy w trzeciej rundzie U S Open. Michał, cześć, witam Cię.
No dzień dobry, witam. No, no szaleństwo, piękny polski hat-trick, polski czwartek, tak można powiedzieć, taki można powiedzieć, że tłusty czwartek.
Tłusty czwartek.
<laughs> Tak, tłusty czwartek. No wspaniała sprawa, naprawdę rzadko się jednak zdarza, żebyśmy mieli aż trójkę tenisistów w, w, w trzeciej rundzie szlema. Wiadomo, że, że na Igę Świątek można było liczyć, natomiast no niewątpliwie i Magda Fręch i, i Kamil Majchrzak nie byli faworyt, faworytami przed tymi spotkaniami, spotkaniami, więc wspaniała sprawa. Natomiast tak, no, zacznę może od Igi Świątek, bo myślę, że to oczywiście nasza naj...
To ja tylko nadmienię, Iga pokonała Suzan Lamens w trzech setach. To jest taki pewnie zaczyn do ciekawszej rozmowy na temat tego meczu sześć jeden, cztery sześć, sześć cztery.
Mhm. No tak, i mecz taki no, zaskakujący, no dla mnie bardzo zaskakujący. Powiem szczerze, że się spodziewałem takiego, jest to myślę, że, że jak pewnie prawie wszyscy, takiego gładkiego zwycięstwa Igi Świątek z tą Suzanne Lamens i pierwszy set nie zapowiadał problemu, chociaż trzeba przyznać, że już nawet w tym pierwszym secie zwróciłem uwagę na to, że Holenderka naprawdę grała dobrze, że, że tak ładnie trzymała piłkę w korcie, grała ambitnie, odważnie, agresywnie, nie była taka wystraszona jak ta Emiliana Arango w, w poprzedniej rundzie, która praktycznie oddała ten mecz bez walki i potem tylko sama w ostrych <laughs> słowach podsumowała swój...
Emiliana Arango najbardziej ofensywna była już na konferencji prasowej.
Tak, na konferencji prasowej, gdzie tak w ostrych słowach no, sama, sama się rozjechała w zasadzie za swoją postawę w meczu z Igą. Natomiast e, Holenderka zupełnie inaczej zaprezentowała i pierwszy set, ten wynik taki gładki sześć jeden, to bardziej wynikał naprawdę z takiej ocierającej się o perfekcję gry Igi Świątek, która, która wywierała niesamowitą presję, narzucała taką tą swoją słynną intensywność. Holenderka widać było, że no, miała problem, żeby to tempo wytrzymać, natomiast no, w drugim secie Iga, jak sama mówiła po meczu samokrytycznie, no to tempo mocno siadło w jej wykonaniu, tak powiedziała, że tak spadł mocno poziom jej koncentracji, spadł mocno poziom jej energii i takiej właśnie tej intensywności, jak sama powiedziała, wpuściła Holenderkę do meczu, a Holenderka zwietrzyła szansę i trzeba powiedzieć, że Suzanne Lamens grała bardzo tak fajnie, podobał mi się ten jej tenis, taki właśnie oparty na agresywnym returnie, bardzo dobrze wytrzymywała to intensywne tempo wymian, które no Iga Świątek tutaj rzeczywiście brakowało jej dokładności przede wszystkim i, i, i wkradła się nerwowość, jak sama Iga mówiła, trochę się usztywniła, jak ten mecz zaczął się tak wymykać spod kontroli i, i zaczął się ten słynny, jak po angielsku mówiąc, ball bashing, czyli no walenie, tak mówiąc nieładnie na pałę, za bardzo się śpieszyła z kończeniem akcji, zamiast budować te, te punkty, wykorzystując swoje instrumenty, to, to taka za bardzo się zrobiła taka tenisowa młócka, to co nam się tak bardzo nie podobało w tym kryzysowym okresie Igi Świątek, kiedy miała właśnie ten trudniejszy moment. No ale na szczęście no, czapki z głów, że, że, że Iga potrafiła opanować nerwy i też tą sytuację, bo naprawdę mecz nie był trudny. Holenderka zwietrzyła szansę, gra tak coraz bardziej ambitnie. Na szczęście w jej grę tak w ważnych momentach wkradły się podwójne błędy tenisowe, tak troszkę wyciągnęła rękę do, pomocną rękę do Igi, która no już w trzecim secie mam wrażenie, że ten mecz kontrolowała, chociaż tam też ta jej dyspozycja falowała. Ale myślę, że jednak już ten trzeci set wygrała sześć cztery, ale dość, dość pewnie. I powiem tak, no ja tak podsumuję, że to był taki zimny prysznic, ale bardziej nie na głowę Igi, w której myślę, że jej akurat nie brakuje pokory i takiej trzeźwej sytuacji, tylko taki bardziej zimny prysznic na rozgrzane głowy kibiców, ekspertów, w tym moje. No sam przyznaję, że też już tutaj po tych ostatnich sukcesach Igi wpadłem w taki euforyczny nastrój, a tu trzeba podchodzić naprawdę z pokorą. Każdy mecz w wielkim szlemie to jest wyzwanie, każdy mecz trzeba po prostu do tego wyzwania podejść właśnie z dużą ostrożnością i, i będzie coraz trudniej. Pewnie zaraz przejdziemy do kolejnego, kolejnej rundy, a tam poprzeczka pewnie będzie zawieszona jeszcze wyżej. Myślę, że ten mecz Igi tak, mam wrażenie, że tam tak troszkę ją tak zasmucił i bardzo zmęczył. Taka była trochę jakby przygaszona po tym spotkaniu, ale myślę, że to, to powinno tak paradoksalnie ta trudna przeprawa pomóc Idze właśnie w trudnych spotkaniach, że, że jakby ta świadomość, że w tym trudnym momencie potrafiła też te swoje argumenty wykorzystać i ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść, to też jest na pewno takie dodatkowe doświadczenie w tym trudnym i wymagającym turnieju, jakim jest niewątpliwie wielkoszlemowy U S Open.
To Michał, zanim cię zapytam o mecz z Anną Kalińską, bo oczywiście to jest jej rywalka w trzeciej rundzie, to już będzie rywalka, która ma cyferki, która ma liczby przy nazwisku. Zawodniczka, która tutaj w Nowym Jorku gra z numerem dwudziestym dziewiątym, to zapytam cię jeszcze o no jednak taką ciekawą sytuację z konferencji prasowej. Iga się mocno wzburzyła. Taki kącik około tenisowy też czasem się w naszym, w naszym programie przyda, a zapytam cię nawet i też dlatego, bo, bo jak sam stwierdziłeś, Iga chyba była smutna po tym spotkaniu, że nie wszystko pod kontrolą.
No jest taka zmęczona, zmęczona wyraźnie, bardzo dużo ją tak mentalnie, mam wrażenie, to spotkanie kosztowało.
I chyba, i chyba pytanie, i chyba pytanie o to, czy ona będzie chciała jakoś wyglądem zaskoczyć na korcie, jak robi to chociażby Naomi Osaka, no to, no to strasznie się Idze nie spodobało. Tam później dziennikarz, który to pytanie zadał, próbował wytłumaczyć, że i tak atmosfera na tej konferencji była mocno napięta i że takie pytanie o koraliki we włosy miało przynajmniej chociaż na trochę to, to napięcie zdjąć, ale chyba efekt był odwrotny od zamierzonego.
No powiem tak, może w ogóle wyjaśnię, z czego wynikało to, że atmosfera była napięta, bo rzeczywiście pod koniec tej angielskiej części konferencji prasowej, jak jeden z takich amerykańskich dziennikarzy bardzo tak naprawdę w taki sposób niemiły i taki natarczywy, taki dziwnie inwazyjny zaczął wypytywać Igę o, o to, o jej stosunek do w ogóle problemu rasizmu w sporcie.
Mhm.
W ogóle jakoś tak globalnie domagał się od niej jakiejś deklaracji. Iga widać było, że tak się bardzo broniła, nie była jakoś tak za bardzo zaznajomiona w ogóle z tematem, bo no, przybliżę w ogóle, o co chodzi w ogóle z tym takim rasizmem, który tak bardzo wzburzył Amerykanów. To wszystko jest jakby pokłosie afery, która wybuchła po meczu Jeleny Ostapenko z Taylor Townsend, kiedy Ostapenko zaatakowała po meczu Townsend, zarzucając, więc tam poszło generalnie o, o to, że nie przeprosiła Amerykanka Łotyszki po tym, jak piłka zawadziła o taśmę, ale zrobiła się z tego bardzo taka nieprzyjemna wymiana zdań. Łotyszka, która znana jest z takiego wybuchowego charakteru, zarzuciła Amerykańce, że brakuje jej klasy wykształcenia i że jest nie, niedoedukowana i że zobaczymy, co, co się stanie, jak wyjedzie poza granice Stanów Zjednoczonych, <laughs> więc w ogóle jak, jakiś tak to zapachniało jakimiś dziwnymi groźbami.
Bardzo mocne słowa, to prawda.
Tak, no ja, ja myślę, że nie było w tym rasizmu, no po prostu Ostapenko była rozgoryczona po meczu, a, a Amerykanie zrobili z tego jakąś taką aferę, że, że to wszystko było jakieś, miało takie no podłoże rasistowskie, co zresztą Ostapenko w ogromnym wzburzeniu potem w mediach społecznościowych komentowała. Natomiast no Iga zmęczona po meczu, taka widać było, że taka przygaszona, już taka bardzo chcąca pewnie pójść do hotelu i odpocząć, została zasypana właśnie jakimiś takimi tymi dziwnymi pytaniami o problem rasizmu, próbowała jakoś z tego wybrnąć. No i potem <laughs> właśnie ten dziennikarz polski jakoś próbując, jak to sam powiedział, rozładować atmosferę, no jeszcze dolał w zasadzie oliwy do ognia, no już tak chyba podłamał mocno Igę tym pytaniem, żeby nie chciała wpleść we włosy koralików, tak jakby nawiązując do tego, że Amerykanie lubią show, no, no i to już tak dobiło Igę, która powiedziała, że, że co to jest w ogóle za pytanie, że o co tu chodzi. No reakcja była taka dość, dość gwałtowna na to pytanie. No i nie chcę już tak naprawdę dołączać się do tego linczu, bo, bo, bo naprawdę już tak się zrobiła taka mocno taka właśnie przykra atmosfera, wszyscy atakują tego dziennikarza, który rzeczywiście, no co tu dużo mówić, się wygłupił, ale przeprosił, jest świadomy tego, że, że nie popisał się na tej konferencji, zapowiedział, że będzie przepraszał Igę w ogóle za to, za to swoje dziwne zachowanie, więc już naprawdę nie ma co jakoś przesadnie tutaj się, się pastwić.
Tak, nie jest to też przewinienie, o którym będziemy długo pamiętać, także nie ma się czym nadto przejmować.
Tak.
Przejmujemy się meczem trzeciej rundy Anna Kalińska. Niedawno obie panie się spotkały, więc na świeżo mają w pamięci swoją grę naprzeciwko siebie.
No tak. No tak, no dwa tygodnie temu ćwierćfinał w Cincinnati, zwycięstwo Igi sześć trzy, sześć cztery, Anna Kalińska tam jakieś problemy zdrowotne, już w pierwszym gemie się odezwały problemy z łydką, Oczywiście, oczywiście tam jeszcze narzekała na zmęczenie, na to planowanie turniejów i taka widać było, że nie była za bardzo jakoś przygotowana, mam wrażenie, i mentalnie, i fizycznie do tego meczu z Igą, ale już, ale już w tym spotkaniu pokazała naprawdę takie swoje możliwości. To jest zawodniczka bardzo dobrze spisująca się właśnie na szybkich nawierzchniach twardych, gra szybko, takie płaskie uderzenia, bardzo mocny, niebezpieczny forehand, jak tylko ma czas wygenerować to mocne uderzenie z forehandu, to, to bardzo ciężko się temu przeciwstawić. No i też można przypomnieć ten pierwszy mecz Kalińskiej z Igą Świątek w Dubaju rok temu, który Iga przegrała, ale potem się okazało, że, że Iga w tym meczu miała, no zmagała się z koronawirusem, potem badania wykazały, że, że po prostu była chora na COVID, przez co no, miała problemy z, z oddychaniem, ta kondycja też była trochę gorsza i, i tak widać było właśnie, że w tym meczu tutaj zabrakło po prostu zwyczajnie Polsce sił. Ale no naprawdę Anny Kalińskiej jak najbardziej nie można lekceważyć, to już będzie taka naprawdę poprzeczka zawieszona wysoko, w bardzo dobrym stylu, tutaj się spis, wygrała dwa poprzednie mecze, teraz pokonała sześć jeden, siedem pięć Julię Putincewą, która nie jest ostatnio w najwyższej formie, ale zawsze jest to taka niewygodna rywalka, więc no na pewno to już będzie taki mecz, który jak sama Iga mówiła, to na pewno to już trzeba będzie się bardzo dobrze przygotować i Iga powiedziała, że będzie gotowa na, na trudne wyzwanie, bo, bo myślę, że takim, takim może się to spotkanie z Rosjanką okazać.
Drogi Michale, Kamil Majchrzak. Teraz chwilę porozmawiamy o nim. Wielki mecz z Karenem Chaczanowem.
Mhm.
To, jak Kamil odwrócił los tego spotkania i to nie raz, nie dwa, nie pięć, jest fenomenalne. Ja przyznam szczerze, że niestety tego meczu nie mogłem oglądać i z bólem serca, znając wynik po prostu, sobie ten mecz pewnie gdzieś włączę niedługo. Wielki sukces i wyrównanie wyniku sprzed sześciu lat, czyli trzecia runda U S Open w wykonaniu Kamila. Wielka sprawa.
No wspaniała sprawa, odrobić wynik meczu od zero dwa, do tego jeszcze w setach, do tego jeszcze pięć obronionych piłek meczowych, do tego jeszcze pamiętajmy bilans Kamila z Karenem, bo tam było poprzednie cztery mecze przegrane i to też ta niedawna porażka na Wimbledonie, gdzie Kamil, jak sam mówił, zagrał bardzo dobrze, ale po prostu Karen Chaczanow zagrał wtedy genialnie i też te style gry takie trochę niepasujące, bo Kamil wiadomo lubi opierać swoją grę, tak budując wymianę na tym swoim świetnym backhandzie, który jest takim koronnym uderzeniem w jego całym tenisowym repertuarze, natomiast Karen Chaczanow ma ten backhand, można powiedzieć, że jeszcze lepszy, więc to było takie,
Oto jest półfinalista sprzed chyba trzech lat U S Open.
no tak nie pamiętam, ale generalnie no wiadomo było, że to będzie bardzo trudne wyzwanie i Kamil powiedział, że właśnie no bardzo dobrze się przygotował taktycznie do tego meczu, postanowił jakoś coś tutaj zmienić w, w stosunku do tych poprzednich meczów z Rosjaninem, natomiast no, no to początek nie był za dobry, bo mimo dobrej gry Kamila jednak te dwa pierwsze sety uciekły, no i tym wielkie brawa dla Kamila, że ten mecz odwrócił i też no, trzeba podkreślić, że kondycyjnie za, tak no, mówiąc kolokwialnie, zaje, zajechał, zajeździł Rosjanina, który widać było, że pod koniec tego spotkania już miał duże problemy właśnie fizyczne i to, co Kamil właściwie kilka razy podkreślał, że, że ten właśnie trudny powrót, to odbudowanie rankingu po dyskwalifikacji, te wszystkie e, ciężkie występy w tych takich małych turniejach, e, kiedy musiał rozgrywać naprawdę trudne spotkania w tych egzotycznych miejscach, to bardzo go wzmocniły fizycznie i to też procent, to teraz procentuje. Ja pamiętam, że przed tą dyskwalifikacją Kamil Majchrzak właśnie często na takie tenisowe maratony przegrywał, nie wykorzystując, nie, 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 nie wytrzymując kondycyjnie tych ciężkich spotkań, a teraz jest zupełnie odwrotnie, to właśnie on ma ten taki dodatkowy atut w postaci tego świetnego fizycznego przygotowania i naprawdę brawa, to jest tak sympatyczna postać, że, że naprawdę wspaniale, że, że, że tak pięknie się odbudował i tak błyszczy na tych tenisowych kortach. No już wiadomo, że wyprzedzi Huberta Hurkacza w rankingu, to już było wiadomo wcześniej i jakby potwierdza tą świetną dyspozycję. Oby, oby Hubi teraz wrócił i żebyśmy mogli się cieszyć dwoma przyjaciółmi z reprezentacji Polski na takim no, wysokim poziomie.
Kamil Majchrzak w trzeciej rundzie spotka się z Leandro Riedim. To jest Szwajcar, który jest dopiero w piątej setce rankingu, dwudziestotrzylatek i szczerze mówiąc nigdy o nim nie słyszałem, ale pokonanie Francisco Cerundolo w pięciu setach, też odwrócenie stanu rywalizacji z zero dwa.
Mhm. Tak.
No, będziemy po prostu z wielkim zaciekawieniem czekać na pierwsze piłki tego, tego meczu.
No tak, on tutaj przeszedł kwalifikację, ten młody Szwajcar, i naprawdę bardzo dobrze się prezentuje, gra, gra świetnie, więc to będzie takie naprawdę ciekawe starcie dwóch zawodników, którzy są w wysokiej formie i dla których jest to taka no, szansa na, na taki życiowy sukces, więc no, na pewno będzie to bardzo ciekawe spotkanie.
No i teraz jeszcze nasza trzecia bohaterka tego, tego programu, Magdalena Fręch, która pokonała jedną reprezentantkę gospodarzy, Stearns, i teraz poprzeczka idzie mocno, mocno w górę. Tutaj zwycięstwo w trzech setach, pierwszy set przegrany w tiebreaku, ale później sześć trzy, sześć dwa, więc, więc Polka widać, że ewidentnie no, poprawiła się względem pierwszego seta, no ale powiedz więcej, bo ja przyznam się z ręką na sercu, że tego meczu też niestety nie, nie widziałem w, w, te, w takich większych fragmentach niż skrót.
No, mecz od początku taki bardzo zacięty i taki bardzo fizyczny, taki no, dużo takich długich wymian, ciężkiej walki. I już tego pierwszego seta Magda mogła wygrać, bo miała nawet piłkę setową w tiebreaku, uciekł trochę ten tiebreak, tam końcówka nie wyszła Magdzie, natomiast no, naprawdę widać było, że Peyton Stearns tak w trakcie tego spotkania gaśnie fizycznie. W połowie drugiego seta już tak wyraźnie zaczęło padać sił, jeszcze tam się jakieś pojawiły problemy zdrowotne, jakieś coś z barkiem chyba. I Magda po prostu ta, coraz bardziej ta kontrola nad tym spotkaniem rosła, chociaż końcówka tego trzeciego seta była trochę nerwowa, bo Magda już prowadziła wysoko, potem parę gemów przegrała, ale na szczęście domknęła to spotkanie i no wspaniała sprawa, bo to jest pierwszy w ogóle awans do trzeciej rundy U S Open w karierze Magdy Fręch, która właśnie przed tym turniejem mówiła, że bardzo dużo czasu i uwagi poświęca na, na, na przygotowania, że bardzo jej zależy na tym, żeby właśnie w tym Nowym Jorku wreszcie się dobrze zaprezentować i naprawdę się świetnie prezentuje. Ona już tak y, idąc do przodu mecz z Coco Gauff, no na pewno będzie trudny. Dwa poprzednie spotkania, zresztą oba w poprzednim sezonie Magda dość gładko przegrała z Coco, ale pamiętajmy, że, że Gauff nie jest w jakiejś wybitnej formie ostatnio, ostatnio nie błyszczy.
No właśnie oczekiwałem tego, tego zdania od ciebie.
No zdecydowanie Amerykanka jest pod formą. Co prawda no, trzeba przyznać, że Coco ma, ma tą taką no, cenną, cenną umiejętność, że nawet jak nie gra dobrze, to potrafi te mecze tak nieładnie mówiąc przepychać. Rzeczywiście dużo tych spotkań, w których ona gra słabo, tak naprawdę ciężko się ją ogląda, to potrafi jakoś tak w, w najważniejszych momentach zagrać na tyle dobrze, żeby jakoś to spotkanie przechylić na swoją korzyść. No teraz w dwóch setach pokonała Donę Vekic i to jest taka zawodniczka, która no, potrafi się rozkręcać z meczu na mecz, nawet nie błyszcząc, więc na pewno no, to Coco będzie w tym meczu z faworytką, no ale kto wie, no może rzeczywiście Magda będzie potrafiła się postawić. Tak czy inaczej na pewno już dużo w tym turnieju osiągnęła, to już jest, to już i tak jest dobry wynik. Teraz tak można powiedzieć, że nie ma nic do stracenia, cała presja będzie po stronie Amerykanki, na której tutaj spoczywają ogromne takie jakby nadzieja tej amerykańskiej publiczności. Pewnie zagrają panie na, na Arthur Ashe w sesji wieczornej, można się tego spodziewać. Nie wiadomo jeszcze, jaki jest plan gier, ale, ale wiadomo, no Coco tutaj jest taką największą gwiazdą Amerykanów i można się spodziewać, że ten mecz będzie w tym takim tak zwanym amerykańskim prime time, czyli w Polsce pewnie będzie to środek nocy, ale zobaczymy, może jednak, może jednak będzie inaczej.
Na ten, na ten rozkład jazdy, na trzecią rundę w wykonaniu polskich tenisistów oczywiście czekamy. Zostawiamy Was z tym i też zapraszamy na podsumowanie tego, co się będzie działo po tych wszystkich spotkaniach. Obyśmy mieli komplet polskich reprezentantów w czwartej rundzie. To chyba byłby ewenement, nie wiem, to trzeba będzie pogrzebać, czy takie, takie zjawisko miało miejsce.
Oj, oj, tak z głowy, tak z głowy teraz nie, nie powiem.
No właśnie, zada-, zagadka na, zagadka na następny odcinek. Michał, bardzo ci dziękuję i pozdrawiam cię serdecznie.
Dzięki. Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich.